Cześć, jestem Julia, jestem z klasy czwartej i uczę się na kierunku technik organizacji reklamy.
Mam na imię Sylwia i jestem w klasie czwartej reklamowej.
Cześć, nazywam się Nicole, jestem z kierunku Technik Organizacji Reklamy, chodzę do czwartej Titor.
O, nazywam się Damian Cygan, chodzę do czwartej klasy Titor, jestem w sumie na kierunku informatycznym.
Cześć, jestem Wojtek, chodzę do klasy czwartej na kierunku technik reklamy.
Cześć, jestem Miłosz, chodzę do czwartej klasy o kierunku informatycznym.
Nazywam się Korneliusz, jestem z klasy czwartej na kierunku informatyk.
No to jestem Jakub, jestem z klasy czwartej T I E i to jest kierunek informatyczny.
Na praktykach zajmowałam się szeroko pojętymi social mediami.
Miałam praktyki w firmie turystycznej, dla której tworzyłam kampanię reklamową.
Pracowałam w firmie Remar, właściwie fundacji, która zajmowała się niesieniem pomocy biednym, poszkodowanym, głównie dzieciom.
Trafiłem do bardzo profesjonalnej firmy. Zdziwiłem się, że będzie aż tak profesjonalna. Myślałem, że trafię bardziej do jakiegoś serwisu komputerowego czy coś takiego mniejszego. Jak się okazało, ta firma posiada siedziby w największych w ogóle miastach Hiszpanii, jak Madryt, co naprawdę było dla mnie takie wow, że udało mi się tam trafić. Pisaliśmy głównie programy w języku P H P, jak i również pracowaliśmy na stronach internetowych w WordPressie. Dla mnie też jest plus, bo ja na pewno wiążę w ogóle swoją przyszłość z pisaniem stron i to w WordPressie, więc to naprawdę ma duży plus. Zobaczyłem przy okazji, jak się pracuje w takiej dużej firmie praktycznie od, od podszewki, bo nie miałem nigdy wcześniej styczności z czymś takim. Przy okazji szefostwo było naprawdę miłe, zawsze pomagali, zawsze jeżeli chcieliśmy coś o nich dowiedzieć lub nie wiedzieliśmy czegoś, zawsze przychodzili, mówili nam, tłumaczyli co i jak, tak samo pracownicy. W ogóle samo takie przyjęcie było ciepłe. Gdy przyszliśmy w pierwszy dzień dosłownie, zostaliśmy od razu zaproszeni na Facebooku, zaobserwowani na Instagramie, po prostu nas poprosili od razu, jakie mamy w ogóle te nazwy tam. No, dla mnie to jest nieporównywalne w ogóle w Polsce, gdy pracowałem w jakichkolwiek innych firmach, to nic takiego się w ogóle nie zdarzyło. Także tu w ogóle byłem zaskoczony i to, jak w ogóle w pracy może być mi atmosfera dzięki takim prostym rzeczom.
Pracowaliśmy w grupie, w grupie pięcioosobowej, mieliśmy dwóch informatyków, zajmowali się stroną. Byliśmy ja i moja koleżanka Sylwia, zajmowaliśmy się reklamą i social mediami. Pomagaliśmy też naszemu koledze Krzysiowi w robieniu zdjęć oraz jakby robieniem tych zdjęć pod kątem marketingowym.
To zajmowałem się naprawą komputerów, formatowaniem ich, wielu, wieloma innymi rzeczami związanych z informatyką.
Pracowałem w serwisie komputerowym. Moim zadaniem było optymalizacja oraz czyszczenie komputerów.
To było firma B S C.
Tam się zajmowali konsultacjami biznesowymi. No i akurat ja z Damianem tworzyliśmy strony internetowe.
Moim pierwszym skojarzeniem, jeżeli myślę o Maladze, są przede wszystkim papugi. Zielone papugi, które były słyszalne praktycznie z każdego miejsca w mieście, jak również śliczne palmy, śliczna flora. Wszędzie były palmy.
Taka <laughs> pierwsza myśl, co głupie, ale to są churrosy, ale to ogólnie chyba dla całej Hiszpanii. Jak myślę o Maladze, to też myślę o pięknej pogodzie, o słońcu i o plaży. Tak to w mojej głowie wygląda.
Na pewno też tapas, które bardzo dobrze wspominam, i nasze obiadki też.
Centrum. Centrum i graffiti, bo jak się dowiedzieliśmy i w ogóle zauważyliśmy na początku, myśleliśmy, kurde, co oni tutaj mają tak dużo tego graffiti, może ich jakoś miasto wspiera czy coś. No i się okazało, że faktycznie, że Malaga jest też takim miastem graffiti i jakby idąc w ogóle ulicami centrum można było znaleźć naprawdę wiele fajnych prac. Nawet mieliśmy jedną wycieczkę, która nas oprowadzała w ogóle po takich miejskich graffiti i nawet raz samemu, gdy szukałem jeszcze jakiegoś boiska do kosza, bo chciałem po prostu pozwiedzać okolice, przypadkowo, naprawdę przypadkowo spotkałem e, takie boisko, że nie spodziewałem się, że na żywo w ogóle będę mógł je zobaczyć. Dosłownie tak jak w jakichś filmach. filmach. Jest jeden kosz, e, dosłownie tylko jeden kosz, jakby do gry trzy na trzy, taki uliczny i dookoła tutaj powiedzmy ściana, ściana, ściana i cała te ściany były w takim, całe te ściany w ogóle były w takim graffiti, takim typowo ulicznym, dobrze zrobionym, ładnie zachowanym, choćby ktoś tam o to dbał. Więc na pewno takie pierwsze wrażenie to samo jakby te graffiti i w ogóle to centrum, które też tam było duże, to życie tych ludzi, oni tam przychodzili, tu autobusy, tutaj ludzie nagle na czerwonym przychodzą, jak nic nie jedzie. No u nas też tego nie ma. To na pewno była taka główna różnica. No i potem też przez to już mnie parę razy korciło w Polsce, że tak jest czerwone i tak kurczę nic nie jedzie. Nie.
Który mi dochodzi do głowy, to jest plaża, churrosy, yy, bardzo ładna infrastruktura w Maladze i myślę, że dużo jakby było takich miejsc, które były bardzo ciekawie zbudowane. Było też tam graffiti, które też coś oznaczało.
Malaga kojarzy mi się z, na pewno z pysznymi owocami oraz z wieczornymi klimatami.
Myślę, że to będą churrosy i, i plaże. Plaże, na pewno plaże.
Moim zdaniem zdecydowanie warto brać udział w praktykach zagranicznych, ponieważ przede wszystkim jest to wspaniała przygoda, no, której nie mamy często okazji przeżyć i wspomnienia są na pewno na całe życie. No i też można poznawać wiele ciekawych ludzi, bardziej się zżyć z, z ludźmi, którymi się tam jedzie, z którymi się tam jedzie. No i przede wszystkim też zobaczyć różne piękne miejsca.
Mhm. Jak najbardziej. Uważam, że jest to idealna forma poznania obcej kultury i języka.
Moim zdaniem jak najbardziej warto brać udział w praktykach zagranicznych, ponieważ dają nam one mnóstwo perspektyw, nowe możliwości, nowe miasto, nowe otoczenie, nowe krajobrazy. Ogółem świetne.
E, na pewno polecam praktyki Erasmusa, bo tak, nauczyłem się wiele przy okazji. Ponad program, to na pewno, bo to, co pisaliśmy w P H P, było o wiele bardziej do przodu niż to, co mamy na przykład teraz. Pomagałem też swojemu koledze ze studiów przy okazji dzięki temu, bo się tam nauczyłem. E, na pewno jeszcze język angielski mi też podskoczył do góry. Zacząłem się płynniej wypowiadać, nie zacinałem się. Wiadomo, te pierwsze dni to jest ciężej, ale jak trzeba się posługiwać tym językiem, to potem człowiek już się do tego przyzwyczai. No i przy okazji trochę hiszpańskiego też można powiedzieć, że liznąłem, bo no tam starsi ludzie w większości mówią po hiszpańsku, natomiast ci młodsi z nimi na, na spokojnie można się dogadać po angielsku. Tym bardziej poznałem tam swoich czterech nowych znajomych w sumie. Jeden z Maroko, drugi właśnie z Malagi i dwóch z U K.
Na pewno warto, bo to jest jakby poszerzanie swoich horyzontów, możliwości, mm, uczenie się nowych rzeczy, mm, szkolenie się w swoim zawodzie, no i przede wszystkim, nie wiem, tak poznanie innej kultury na pewno.
To bardzo gorąco polecam wszystkim ten cały projekt Erasmus, ponieważ jest to mega miłe doświadczenie pojechać gdzieś lub polecieć, pozwiedzać, dogadać się z różnymi ludźmi, nauczyć się też czegoś nowego, no i przede wszystkim popatrzeć, jak wygląda inna kultura.
Zdecydowanie. Du- dużo ludzi się poznaje, super przygoda. Naprawdę bardzo przyjemnie spędziliśmy tam czas.
Polecam bardzo serdecznie udział w Erasmusie.